Witam bardzo wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku Star Wars Battlefront dwa. Wczoraj Wam opowiadałem odnośnie droideki, która została przedstawiona przy nowych informacjach odnośnie nowego patcha, który nadejdzie dwudziestego dziewiątego sierpnia wraz z różnymi poprawkami. No i właśnie na tym zdjęciu widocznym opowiadałem Wam, że widać tutaj droidekę. Niestety, ale chyba muszę Was trochę tutaj rozczarować. Wczoraj zostały potwierdzone różne doniesienia, było dużo spekulacji, było dużo radości, że droideki będą, prawda, w niedalekiej przyszłości, bądź nawet i dwudziestego dziewiątego sierpnia. Ale raczej możemy się tego nie spodziewać. Oficjalnie deweloper wczoraj napisał nam na stronie Twitter, na swoim właśnie profilu, że droideki nie będą w grze Star Wars Battlefront dwa. Po czym ten wpis został szybko usunięty, ale mamy też inny oficjalny komunikat ze strony dewelopera, który jako jedyny pracuje nad tą grą i jeździ sobie na meetingi i gra z widzami, że to nie jest droideka na zdjęciu. No ale jak dobrze wiecie, to jest droideka na zdjęciu. Każdy fan Gwiezdnych Wojen na pewno zna się na droidekach i wie, jak droideka wygląda, prawda? Więc jak widać, była to tylko mistyfikacja, a na dowód tego, że to są mistyfikacje i oszustwa E A na czas, na potrzeby marketingu, przedstawię Wam też inne tutaj trzy takie fajne pozycje, gdzie teoretycznie powinien być, a tego nie ma w grze. Chodzi oczywiście o pojazd, czy też jakąś mechanikę, prawda? Zobaczmy. Mamy tutaj właśnie takiego Spider Droida, który był po stronie separatystów, prawda? Dobrze Wam jest znana. Pokazany został na Geonosis, może, może będzie, ale raczej się nie spodziewajcie, bo to jest mapa Kashyyyka, a Kashyyyk już jakiś czas istnieje w grze Star Wars Battlefront dwa, już za niedługo będzie pierwszy rok. Oczywiście na tym screenie można jeszcze zobaczyć y, cztery różne inne pojazdy, które są, jak widać, tutaj grywalne, ale nawet y, chodzi o to, że po prostu tego nie widać w grze. Więc y, kolejnym takim fajnym przykładem będzie oczywiście myśliwiec y, Obi-Wana Kenobiego. Tak jak widzicie, ściga go y, Slave jeden, Slave One, tak, w języku angielskim, w którym siedział Boba Fett czy Jango Fett, prawda? Ściga go na mapie Kamino, to nawet było chyba na intro, może nie intro, tylko na trailerze pokazane, przed grą Star Wars Battlefront dwa w dwa tysiące siedemnastym roku, tak, czyli nasze zapowiedzi. No i właśnie coś takiego było widać, prawda, na trailerze, oczywiście przedstawiam wam to teraz. No może to zostanie dodane, ale raczej e, wydaje mi się, że może tego nie dodadzą, bo już im się nie będzie chciało tego robić. E, kolejnym takim ciekawym przykładem jest oczywiście, nawiązując do poprzedniego jeszcze zdjęcia i do tego e, samego, zobaczymy tutaj e, speeder e, droidów, prawda, który też powinien być używany, prawda, w Battlefront jeden starym, Battlefront jeden starym, tak, z dwa tysiące czwartego roku można było takimi pojazdami sobie e, jeździć, fruwać, prawda, latać. E, mogę wam też potwierdzić kolejną taką informację, że niestety prawdopodobnie nie zobaczymy nowych jednostek e, droidów. Tak jak widać na tym screenie, e, że ten deweloper po prostu nie potwierdził, że są gdzieś w plikach dane, czy też jakieś inne rzeczy związane z rebelianckim pilotem, który wam przedstawiałem na kilku poprzednich odcinkach, tak, czyli robiłem spekulacje odnośnie nowych postaci, które były ukryte w grze. Właśnie był tam rebeliancki pilot, który miał oczywiście astromecha, który rozstawiał sobie tarczę i jeździł i chyba strzelał i rozdawał życie z tego, co teraz pamiętam, ostrzał orbitalny, no i po prostu miał nowy skin pilota, tak, Rebeliant pilot. Mieliśmy też Sentinela po stronie klonów, który właśnie mógł strzelać laserem, który właśnie był bardzo ciekawy, bo zabijał grupkę ludzi teoretycznie na jedną serię, prawda? Więc taka klasa była bardzo fajna. No i były właśnie spekulacje, co by było po stronie droidów, co by było po stronie ruchu oporu, Imperium, bądź też jakichś innych frakcji, które miałyby w przyszłości jeszcze powstać, tak? Były spekulacje, że może być właśnie droideka, która miała być w grze Star Wars Battlefront dwa właśnie jako kolejna postać za punkty. No oczywiście niestety tego możemy już nie zobaczyć, aczkolwiek nie odbieram wam nadziei, bo dwudziestego czwartego, czyli jutro, mamy dostać kolejne informacje, co będzie z przyszłością w grze Star Wars Battlefront dwa z, z, w sierpniu, przepraszam, nie w sierpniu, tylko na jesieni i w zimę, tak? Czyli zobaczymy tak zwany roadmap, jak to będzie wyglądało. To już jutro, aczkolwiek e, oficjalnie na stronie mm, E A zostało to też anulowane ten dwudziestego czwartego sierpnia, ale miejmy nadzieję, że to usunęli i chcą nam zrobić niespodziankę, bo może nie wszyscy widzieli to, co wam robiłem wczoraj, odcinek odnośnie tego, że mamy dwie daty, co, kiedy i jak, prawda? Więc możecie sobie obejrzeć mój poprzedni odcinek, jak to wyglądało. Także miejmy nadzieję, że dwudziestego czwartego czy jutro nam to zostanie przedstawione, a jeżeli nie, to prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, bo nam obiecali, że w sierpniu pokaże, pokażą nam, jaka jest przyszłość gry Star Wars Battlefront dwa i jak to będzie wszystko widoczne na najbliższy wrzesień, październik, listopad i grudzień. Miejmy nadzieję, że będzie tego o wiele, wiele więcej i miejmy nadzieję, że te informacje, które tutaj zostały przeze mnie przedstawione, również okażą się fałszywe, czyli jednak wszystko będzie w grze dodane. Miejmy taką nadzieję, no ale na dzień dzisiejszy mogę Wam powiedzieć, że E A kręci na potrzeby marketingu dalej do swoich gier, z gry z serii Battlefront, czy też na przykład Battlefield. Także strzeżcie się przed tym producentem, bo to chyba jest trochę nienormalne to, co oni robią i jak poszanują tutaj graczy, szczególnie Was, bo ja akurat mam na to trochę <laughs> wywalone, ja wiedziałem, że tak to będzie z tą grą, już wam mówiłem od wielu, wielu miesięcy, no ale e, trzymałem cały czas rękę na pulsie i chciałem, po prostu chciałem, żeby ta gra miała jakieś ręce i nogi. Miałem nadzieję, że po prostu E A też zrobi taką nam niespodziankę, niestety, ale nie. Co o tym sądzicie? Śmiało piszcie w komentarzu, czy to jest naprawdę kpina, czy też nie. No to już sami ocencie. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Do zobaczenia. Niech moc będzie z wami. Trzymajcie się.